Cześć, mam na imię Marta, jestem Project Managerem w Akademii Kodu. Witam Cię na naszej stronie internetowej. Chciałabym Ci opowiedzieć o naszych bootcampach, które organizujemy wraz z Michałem Makarówem. Java Bootcamp to intensywny kurs dla osób, które chciałyby się nauczyć programowania. Jedną z wielu zalet tego szkolenia jest fakt, że pracujesz na swoich własnych projektach. Później możesz je pokazać przyszłemu pracodawcy. Takowych możesz spotkać na targach pracy, które są organizowane przez Akademię Kodu. W trakcie jednego dnia możesz spotkać 5-6 firm, które aktualnie szukają młodszego programisty. Ale zacznijmy od początku. Aby zakwalifikować się na nasz bootcamp, należy zdać test. Obejmuje on logiczne myślenie, podstawy języka angielskiego i podstawy programowania. Następny etap to dostęp do naszej platformy e-learningowej. Tam czekają na Ciebie materiały, które należy przerobić jeszcze przed bootcampem. Nasz bootcamp organizowany jest w trzech trybach. Stacjonarny od poniedziałku do piątku w godzinach 10-18, weekendowy, sobota, niedziela od godziny 10 do 18 i w trybie online'owym. Grupa online'owa ma spotkania w poniedziałki, wtorki, w środy od godziny 19 do 21 i co drugą sobotę od godziny 10 do godziny 18. Większość naszych klientów do tej pory nie miała nic wspólnego z programowaniem. Wiemy to i rozumiemy, dlatego dajemy Wam kilka elementów, które powinny Wam pomóc w szukaniu pierwszej pracy jako młodszy programista. Pierwszą z form są to webinary, na których przerabiamy zadania rekrutacyjne, które były w czasie rozmów rekrutacyjnych naszych klientów. Więc to są realne zadania, które pojawiły się w trakcie rozmów o pracę. Druga z form są konsultacje z swojego CV, bo trudno jest zrobić CV młodszego programisty, kiedy do tej pory nie mieliście nic wspólnego z programowaniem. Więc takie informacje od nas dostaniecie. Również można to konsultować indywidualnie. Ważnym elementem są same targi pracy, o których mówiłam już wcześniej. Jest to niezwykle duża wartość, dlatego że oprócz tego, że macie możliwość spotkania się z tymi firmami, macie możliwość porozmawiania z nimi, to też jest to Wasze pierwsze doświadczenie jako osoba, która ubiega się o stanowisko pracy jako Junior Java Developer. Kolejna rzecz, o której warto powiedzieć, to bazy firm. Tam znajdziecie firmy i wraz z adresami mailowymi, do kogo warto wysłać CV. I są to firmy, które aktualnie szukają młodszego specjalisty.
Z naszego doświadczenia wiemy, że nasi kursanci w 60-90% już w 3 miesiące po skończonym kursie otrzymują pracę jako młodszy specjalista Java. Zazwyczaj jest to właśnie zatrudnienie pochodzące z bazy, którą Wam przygotowujemy, lub są to kontakty wypracowane na targach pracy. Jeśli macie dodatkowe pytania, chcecie się dowiedzieć, kiedy rusza najbliższy bootcamp, serdecznie Was zapraszam do kontaktu. Odpowiem na każde pytanie. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i pozdrawiam, do usłyszenia, do zobaczenia na naszych kursach.